Cześć, pasieka Gromadzyń. Dzisiaj jest trzeciego grudnia. W nocy padał pierwszy śnieg, ale taki z deszczem. Tutaj o, na boczniaku, patrzcie. Jeszcze jest taki, taki lód został, nie? Mokry. Ale takiego śniegu normalnego jeszcze u mnie tu na Dolnym Śląsku nie było. Hmm, tak jak widzicie, tutaj na pasiece liście już zgrabiłem. Nie kosiłem, bo bałem się, że pszczoły to pobudzi, a wtedy co w ostatnim filmiku, czy przedostatnim, dymiłem, po prostu się nie wyrobiłem przez problemy z oddymiaczem i tam tak się zbierałem, zbierałem, że już musiałem dymić. Szybko teraz ten dzień ucieka strasznie. Chwila, moment i już się ciemno robi. Dzisiaj chciałem wam pokazać, co można robić w takie dni, gdy przy pszczołach się nie da robić. Czyli będę uzupełniał paliwo do podkurzacza. Ja używam paliwo e, takie, że mm, głównie opiera się ono na próchnie wierzbowym. E, szukam tego pruchna tam, gdzie są jakieś stawiki albo jakieś rzeczki, rowy, gdzie rośnie ta wierzba, która, która często próchnieje w środku i, i te pruchno się stamtąd bezproblemowo zbiera, wyciąga. Do tego jeszcze fajne jest różne zioła dodawać. Ja na przykład wrotycz dodaję, jak mam to lawendę. Wrotycz dlatego, że no, zawiera, zawiera te substancje, które pomagają w zwalczaniu warozy. Aczkolwiek e, dużo tego nie daje, ponieważ jest to trucizna. To jest trujące. Jakbyście e, nazbrali sobie wrotyczu, zaczęli to wdychać, ten dym, to byście się zatruli. Dlatego uważajcie. Ja daję naprawdę tam troszeczkę, parę gałązek na, na cały podkurzacz. I w zupełności myślę, że to wystarcza. E, można inne rzeczy też dodawać. Ja akurat e, nie robię jakiegoś wielkiego miksu, głównie się opieram na tym próchnie. I zaraz, zaraz pojadę w miejsce, w którym w tamtym roku odkryłem, w którym nazbierałem tego pruchna. Także ja idę po worek i samochód i jadę. Niedaleko, nawet niecały kilometr od pasieki jest las i tam, tam, tam można znaleźć takie wierzby.
Jestem już pod lasem. Jest tu taki kiedyś z wioski rów płynął, ale ostatnie dwa lata suszy, no całkowicie tutaj wysechło, jak widać. Tu jest ten rowek. O, jest jakiś tutaj troszkę wody nakapało, jakaś kałuża, ale widzicie, nie płynie tutaj. No ale rosną tutaj wzdłuż tego rowu takie stare wierzby. Pikuś tutaj już ze mną pomaga mi, pilnuje. No i widzicie, tu jest taka drzewa, y, takie stare drzewo wierzbowe. Widać, że tu jest puste, tu pruchno. Tutaj wszystko to trzeba sprawdzić, ręcznie wyciągnąć. Tam widzę dalej są wierzby, tam jest jakaś i pewnie wzdłuż tego by znalazł. Tego ja... O, tutaj nawet widzę woda płynie. A byłem pewien, że ten rów jest już suchy. To gdzie on tutaj się zatrzymuje? No tutaj już się zatrzymuje. Ciekawe. Także ja po prostu mam worek i do tego worka zbieram e, tą wierzbę, te pruchno. Hmm. Tutaj to jest takie, a widzicie, to wszystko to się nada ładnie. Pakujemy do worka. Według mnie pruchno wierzbowe jest najlepsze. Trzeba uważać, czy jakiś żyjątek nie ma, bo mnie pogonią. Sypie się ręką, to normalnie nie trzeba żadnych narzędzi. Można sobie wziąć jakiś nóż, popatrzcie. Takie duże kawałki, oczywiście to się później, jak będzie się do podkurzacza dawać. Tu nad liśćmi można wszystko, ten pył. Fajne, że jest sucho, bo padało w nocy śnieg lekki, taki z deszczem padał, gdzie niegdzie widać troszkę tego śniegu. No i tak wygląda to pruchno. Także nazbierać to jest chwila, moment. Ono po prostu wszystko aż odchodzi. Ja to no już tyle nazbierałem. Naprawdę taki worek to jest parę minut roboty. Bardzo fajnie się zbiera. Także ja uważam, że najlepiej samemu Jeszcze można zbierać według mnie dobrymi, dobrym paliwem. Oprócz tego pruchna oczywiście można wzbogacać. Jest yy, huba brzozowa. Yy, to już trzeba po prostu mieć miejsca, gdzie jest brzoza. Ja widzę, że tutaj niedaleko, z drugiej strony, tam te drzewa za tym polem, jest lasek brzozowy. Yy, gdy chodziłem na grzyby, była wycinka w lesie i było mnóstwo takich małych brzózek pociętych i tych hub było pełno. Możliwe, że się przejadę rowerem, jak będzie troszkę cieplej, bo dzisiaj jest około zera stopni i, i dzisiaj raczej rowerem jeździć nie zamierzam. Może po prostu na wiosnę po tą hubę skoczę. Na razie chciałem po prostu uzupełnić zapasy tej, tego pruchna wierzbowego. W domu, mm, tak jak oglądacie na filmikach, mam sporo posadzonych wokół płotu świerków. Na niektórych mi pszczółki roje uwiązały w tym sezonie. I po prostu też takie szyszki świerkowe. Problem z szyszkami jest taki, że dosyć mocno mm, kleją podkurzacz. Zauważyłem, że jest bardzo osmolony. No wiadomo, no sosna czy świerk, one mają bardzo dużo tych, mm, tych, tych, nie wiem, czy to są olejki, czy po prostu ta żywica. I ona się po prostu spala, robi się taki, e, taka sadza, bardzo taka klejąca. Więc tutaj no niby dobre paliwo, ale trzeba mieć uwagę, że może po prostu nam zapaskudzić podkurzacz. E, innym dosyć dobrym według mnie, mój dziadek tak używał, pamiętam jak byłem dzieckiem, e, zbierał kolby z kukurydzy, bez ziarna, po prostu samą taką kolbę suchą też wkładał to do podkurzacza razem z pruchnem i też bardzo fajnie się to paliło. Dobra, ja tutaj sobie szybko zupełnie nie potrzebuję e, mieć e, puste ręce, żeby to pozbierać szybko i pokażę później, jak już przesypię z worka do wiadra. Z drugiej strony tego drzewka tutaj gałęzie ktoś kiedyś obcinał. Widocznie tutaj sobie pobierał gałęzie na drzewo jakieś do kominka. Tu jakąś kupę gałęzi dał, przeszedłem i popatrzcie, tutaj wręcz pękło, poleciało drzewo na ten rów i tu wszędzie, wszędzie jest po prostu masa tego pruchna. Ogólnie starajcie się zbierać takie bielsze, bielsze kawałki, bo te z korą no gorzej się palą. No wiadomo, można je dodać, ale żeby ich nie było za dużo, bo podkurzacz wtedy słabo dymi. Takie białe, białe pruchno, o takie jak tu jest.
Jest najlepsze. Te zieleńsze, takie ciemniejsze, no jest po prostu twardsze. Gorzej się to pali. No, a tutaj, tutaj już właściwie większość fajnego wybrałem. Ja to wszystko palcami po prostu chwytam i które fajnie odchodzi, to ja wiem, że ono fajnie się też będzie palić. Jest mięciutkie. Także ja już mam cały wór. Tak jak widać, tu są takie wręcz kawałki, one leżały tutaj. Niektóre, niektóre się po prostu podniosło. I to wszystko trzeba będzie na malutkie kawałki siekierą porąbać. Także to nie koniec. A teraz jadę do domu. Będę to siekał na mniejsze kawałki i odstawił po prostu do wiadra, wiader na, do kotłowni na suszenie. Ja już tutaj na swoim pniaczku jestem. Tu mam wiadro, siekierka i pniaczek. Po prostu takie większe kawałki, to wszystko. Akurat jest taki dosyć ciemny. On tak fajnie się nie pali. Tutaj można sobie oczywiście było rozłożyć coś, żeby to nie spadało, w sensie mm, jakiś tutaj worek czy coś, żeby te resztki spadały. Ja ogólnie na początku teraz nie będę tego na mniejsze kawałki rąbał wszystkiego, tylko tu z tego wora po prostu takie duże, no troszkę je może niektóre, bo są wręcz bardzo duże, są mi tam większe nawet. I po prostu się łapało za tą, za te pruchno w tej wierzbie i się odrywały takie kawałki, więc chyc do wora i, i przywiozłem. Ja to tu troszkę porąbię na mniejsze, ale nie jeszcze na takie całkiem małe, po, ponieważ to jest dosyć wilgotne i, i nie będzie się tak fajnie rąbać, jak będzie suche, jak się przesuszy. Ja po prostu w takich wiadereczkach, żeby to było otwarte, daję do kotłowni. Ono sobie tam spokojnie poleży przez jakiś czas. Jak będzie już suche, będzie czuć, że to wyparowało wszystko. No to, to będzie się takie pruchno już nadawało do podkurzacza. Trzeba będzie porąbać na takie małe kawałeczki. Najlepsze jest białe. Ono jest mięciutkie i dużo lepiej się pali niż na przykład takie kawałki z korą. No ale wiadomo, wszystko się przepali. Więcej tego białego. No i, i będzie wszystko się fajnie dymiło w następnym sezonie. Także ja tutaj sobie porządkuję. Biorę się do roboty. Cześć, trzymajcie się.